Gdzie jest product owner?
Czasami jest ciężko i jest.
Czasami jest. Pytanie dzisiejszego dnia, gdzie jest product owner, nie jest bezzasadne, bo często spotykamy się z tym właśnie pytaniem na różnych spotkaniach w różnych firmach. I czasami jest ono sformułowane właśnie, gdzie jest product owner, czasami kim jest product owner, a czasami czy product owner, czy nasz product owner jest product ownerem, czy jest tylko product ownerem z nazwy. To odczarujmy cechy product ownera takie, żebyśmy mogli go znaleźć.
Tak. Gdzie jest, żebyśmy mogli go znaleźć.
Jest firma, różni ludzie zajmują się różnymi rzeczami i my bierzemy lupę i szukamy product ownera.
Na pewno osoba, product owner jest osobą, która jest osobą decyzyjną. Czyli musimy znaleźć taką osobę, która u nas w organizacji ma możliwość i ma prawo podejmować decyzje o tym, co w chwili obecnej będziemy robić. To jest pierwsza rzecz i pierwsza charakterystyczna rzecz dla product ownera.
Czyli osoba, która układa kolejność elementów w backlogu produktu.
Tak, co robi? Mówiąc fachowo, priorytetyzuje je.
Priorytetyzuje.
Ok, czyli mamy pierwszą cechę product ownera. Druga cecha product ownera?
Na pewno świetne relacje z klientem czy z interesariuszami. Bo skoro on ma priorytetyzować, to te priorytety też pochodzą przeważnie od wielu różnych osób, no i on musi dobrze z tymi osobami żyć.
Trzecia cecha product ownera, ja od razu powiem, jest członkiem Scrum Teamu. I to jest bardzo ważna moim zdaniem cecha product ownera, dlatego że product owner nie jest osobą, która jest gdzieś tam, gdzieś tam. To nie jest osoba oderwana od rzeczywistości i od tego, co robi Scrum Team. On jest częścią zespołu scrumowego, który zajmuje się realizacją wymagań.
Czyli tekst pod tytułem Nasz product owner jest po stronie klienta i siedzi w Stanach, to jest dobry temat na inny film.
Tak.
Albo tekst.
Tak zwany zdalny product owner
Zdalny product owner, albo product owner od klienta. Ok, jeszcze została nam jedna cecha, czyli to jest osoba, która zna się na tym, czym się zajmujemy pod kątem biznesowym. Bo żeby podejmować wszystkie decyzje, no to musi wiedzieć, co jest ważne, a co jest mniej ważne, móc priorytetyzować, wiedzieć, czym się zajmujemy i mieć dobre relacje z klientem. Do tego też się przydaje wiedza o tym, czym klient się zajmuje.
zajmuje. Jeżeli wiemy już, co to jest za osoba, scharakteryzowaliśmy ją, to bardzo często to jest to dla nas wsad do tego, żeby tej osoby zacząć poszukiwać, bo tak naprawdę z lupeczką podchodzimy, szukamy wtedy osoby, która spełnia między innymi te cztery cechy, o których już powiedzieliśmy. Wiadomo, że nie jesteśmy może do końca, albo na pewno my nie jesteśmy do końca ewangelizatorami Scrum. Musiałem zrobić chwilę przerwy, żeby powiedzieć bezbłędnie to słowo. Więc dopuszczamy pewnie jakieś odstępstwa, ale te cztery cechy to są cechy, które są dla nas absolutnym must have'em.
Muszą być.
I teraz co zrobić, jeżeli tego product ownera nie możemy znaleźć? Bo jeżeli go znaleźliśmy, no to fajnie. Identyfikujemy osobę, nawet jeżeli zajmuje ona w chwili obecnej zupełnie inne stanowisko, albo jeżeli ona nie jest nazwana Z product ownerem, no to mówimy, drogi kliencie, ten Kowalski, który tutaj stoi, jest product ownerem. Co jeżeli go nie ma?
To tak. Z moim zdaniem product owner zawsze jest. Czasami mogą być trzy sytuacje. Możemy mieć product ownera z nazwy, ale on nie ma tych cech. No i wtedy wiemy już, że on nie jest tym product ownerem, musimy szukać dalej. To jest swoją drogą bardzo częsta sytuacja, że na przykład product owner nie może decydować o kolejności elementów w backlogu. No to to nie jest product owner. Ale to nam daje od razu wskazówkę do tego, gdzie szukać. Tak. No bo jeżeli nie on, to kto może podjąć decyzję, że wymaganie A jest ważniejsze niż wymaganie B? No jeżeli jest taka osoba, to pewnie to jest nasz product owner. Sprawdźmy, czy ma pozostałe cechy. No i teraz, jeżeli w ten sposób pójdziemy, to bardzo często znajdziemy kogoś, kto de facto pełni rolę product ownera, bo układa kolejność elementów w backlogu, bo kontaktuje się z klientem i tak dalej, i tak dalej. Trzecia i najgorsza sytuacja jest taka, że te cztery cechy są rozdystrybuowane wśród kilku ról lub wśród kilku osób. No i wtedy, jeżeli chcemy być Scrumowi i chcemy dążyć do Scruma i chcemy zorganizować naszą pracę w dobry sposób, to fajnie byłoby stworzyć rolę product ownera i te odpowiedzialności zebrać w jednej osobie.
Osobie.
Jak? To już jest temat znów na film, na tekst, więc chociażby z tego, co mówiliśmy, coś czuję, że w najbliższym czasie pojawi się bardzo dużo tekstów o product ownerze, bo temat, jak się okazuje, jest skomplikowany i istotny.
Jak pewnie zauważyliście, nasza sfera działalności oprócz vloga obejmuje również bloga i inne formy kontaktu, z których bardzo często korzystamy. Jeżeli lubicie czytać, zapraszamy na naszego bloga, do którego link znajduje się pod filmikiem. Jeżeli nie, subskrybujcie kanał.